Chodźcie do mojego ojca Elronda. On wam zrobi naradę. Chodźcie tędy, po schodach. Tędy. Usiądźcie na krzesełkach, moi goście. Właśnie widzicie, to jest mój ojciec Elrond. Teraz ja też usiądę. Dobrze, obróćcie się wszyscy w moją stronę. Przyjdź tu, panie Baggins, i połóż, połóż na stoliku pierścień. Dobrze, moż, możesz usiąść już na swoim miejscu. Pierścień trzeba będzie zniszczyć w górze przeznaczenia. A więc tworzycie drużynę pierścienia, który, która zniszczy pierścień w górze przeznaczenia. Frodo będzie powiernikiem pierścienia. A nie można go jakoś inaczej zniszczyć? Nie. To ja go zniszczę. Pokażę wam. A. Ostrzegałem cię, Gimli, żebyś tak nie robił. Dobrze, nie będę. Możecie już wyruszyć w podróż do Góry Przeznaczenia. Możecie już powoli iść. Frodo Bagginsie, odbierz pierścień. Cień, odbierz ten pierścień i weź żądło, które zostawił ci Bilbo. Jest tam. Zobaczysz je. Dobrze. Dobrze, Frodo Bagginsie. Weź ten pierścień i miecz i pójdź dalej w drogę. Dobrze. Tędy, Frodo Bagginsie, możesz zejść po schodkach. Dobrze, idźcie. Powodzenia.